Którędy do Betlejem? Gdzie znajdziemy Betlejem? Gdzie jesteśmy? Zgubiliśmy się! I co my teraz zrobimy? Chyba zbłądziliśmy. Hej, anioły, przyda nam się chwila przerwy.
Odpocznijmy, później ruszymy w dalszą drogę.
Przerwa! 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 Przerwa!
Dobry wieczór Państwu.
Witamy wszystkich w Mikołajskim Domu Kultury w Mikołowie na piętnastych Mikołowskich Spotkaniach Kolędowych.
Usłyszymy dziś chóry ściśle współpracujące z naszym Domem Kultury.
Usłyszymy kolendy i pastorałki.
Zachęcamy oczywiście do włączenia się i wspólnego śpiewania.
Skoro są już z nami anioły, czas więc na anielskie kolędowe śpiewanie.
W pierwszej części usłyszymy chór mieszany Harmonia pod dyrekcją Elżbiety Krusz w utworach Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, Jezus śliczny kwiecie, W żłobie leży, Lulejże Jezuniu i na finał Z Narodzenia Pana.
Następnie usłyszymy solistkę koła wokalnego Magdalenę Ziółkowską.
A teraz,
Wszystkim solistkom z koła wokalnego towarzyszyć dziś będzie akompaniator Mikołaj Gienek.
a teraz zapraszamy na scenę koleżanki z Miejskiego Domu Kultury Hanię Kolarczyk i Andronikę Krawiec.
Serdecznie witamy w dwa tysiące szesnastym roku na tych piętnastych już mikołowskich spotkaniach kolędowych. Witamy wszystkich, którzy znaleźli czas, by w ten poniedziałkowy wieczór wspólnie z nami przeżyć ten niezwykły czas. A teraz poproszę o zabranie głosu jedną ze współpomysłodawczyń tej imprezy. Mówimy o pani Andronice Krawiec, która wraz z wieloletnią prezes chóru Harmonia wymyśliła tą właśnie imprezę.
Szanowni Państwo, to nie piętnaście lat, a bodaj nawet siedemnaście lat temu, śpiewając wspólnie właśnie z innymi chórami mikołowskimi, wymyśliłyśmy wspólnie z Wiesią Sochą, tak sobie pozwalam mówić, ówczesną moją koleżanką, wspólnie pracującą w ognisku pracy pozaszkolnej, o tym, że właśnie w Mikołowie możemy urządzić koncert kilku chórów, nie tylko w Panewnikach, nie tylko w Katowicach, ale właśnie w Mikołowie w Domu Kultury, bo okazało się, że już wtedy działały tutaj sześć, działało sześć zespołów, które mogły wspaniale wypełnić program przeszłogodzinny kolęd i pastorałek.
I tak też się złożyło, udając się do Domu Kultury, poprosiłyśmy panią dyrektor i z naszej to inicjatywy już teraz, że tak powiem, liczone oficjalnie są piętnaste, aczkolwiek było to, myślę, o wiele wcześniej, bo był to tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, a nie dwa tysiące pierwszy, tylko wtedy jeszcze nieoficjalne. Ale niech dziś będzie, że piętnaste Mikołowskie Spotkania Kolędowe uważamy za otwarte.
Dziękujemy paniom. A teraz
Przed Państwem chór mieszany Harmonia.
Dziś w stajence mały Jezus się narodził i pobożnie swoje małe rączki złożył. Chociaż jest maleńki, błogosławi już wszystkim, którzy zaśpiewali mu. W takt kolendy wieją wiatry, szumią drzewa. Cały świat kolendy Jezusowi śpiewa. Niech kolendy nuta mocno w świecie brzmi, maleńkiemu Jezusowi dziś.
In excelsis Deo śpiewajmy do Pana, a śpiewając Gloria zegnijmy kolana. Wielka radość dzisiaj ogarnęła nas, zaśpiewajmy Bogu jeszcze raz.
Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat.
W żłobie leży, któż powierzy kolędować małemu.
Jezusowi Chrystusowi dziś nam narodzonemu.
Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przybywajcie, jako Panu naszemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przybywajcie, jako Panu naszemu. My zaś sami z piosneczkami za wami pospieszymy.
A takiego maleńkiego niech wszyscy zobaczymy.
Jak ubogo narodzony, płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy. Jak ubogo narodzony, płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy. Naprzód wtedy niechaj wszędy zabrzmi świat z wesołości, że posłany jest nam dany Emanuel w niskości.
Aniołami zaśpiewajmy, chwała na wysokości. Jego wtedy przywitajmy, z aniołami zaśpiewajmy, chwała na wysokości.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a Ty go matulu płacz utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a Ty go matulu płacz utulaj.
I my z pastuszkami dziś się radujmy, chwały z aniołami wraz wyśpiewujmy. Bo ten Jezus niebadany weźmie nas między niebiany, tylko go z całego serca miłujmy. Bo ten Jezus niebadany weźmie nas między niebiany, tylko go z całego serca miłujmy.